Siemanko, ja jestem Kadoenz i witam was w nowej serii, serii Minecraft Hardcore Bedrock Edition. Dokładnie tak. E, powiem tak, lecimy na hardko- hardkorowo. E, już pierwszy chyba odcinek z Minecrafta ogólnie na kanale. O, tam dostałem achievementa. Zbieranie drewna. E, tak. E, pierwszy odcinek i lecimy od razu na hardkorowo. Okej, czyli to jest nasza pozycja. Fajnie. Zobaczmy teren. Teren jest całkiem niezły. Ja bym sobie jeszcze ustawił, jeśli gra oczywiście mi pozwoli. Yy, nie, nie mogę chyba. No dobra, trudno. Ogólnie tak. Yy, Minecrafta mógłbym nagrać yy, na nagrać na kompie, ale czemu podjąłem się yy, tego... Weź, albo dobra, niech leci ta muzyka. Czemu podjąłem się nagrania tej serii na P S-ie, a nie na kompie?
Dlaczego?
A to dlatego... Lol. Okej. A to dlatego, żeby, żeby nie było pokazu slajdów, nie? No i ogólnie jeśli seria wam się spodoba, to pamiętajcie o, o łapce w górze oraz subie oraz żeby wbić na moje inne social media. Żeby po prostu... Oho! Słyszę zombiaczka. Dobra, e, trzeba by się ruszyć stąd. Czekaj, czekaj, czekaj.
Wait a minute.
Właśnie ostatnio skrzesiłem stary kanał Kadoenz. Dokładnie tak. Shortsy z memami będą się pojawiać co cztery dni.
Cztery.
Więc jeśli tego nie obczailiście, to zachęcam do obczajenia oraz do subskrypcji tych dwóch kanałów. Serdecznie zachęcam i wracamy do odcinka. Więc pierwsze co robimy to yy, crafting. Trzeba będzie tutaj jakoś to wszystko przetrwać. Yy, dobra. Zróbmy kill off. O kurde, nieźle. Wkopiemy się w dół.
I wykopiemy węgiel. E, fu, e, kamień. A i ogólnie ta seria jest też eksperymentalna, jeśli będzie duży odzew, e, ten, no ogólnie duży, e, te, duże zainteresowanie, kto wie, może za jakiś czas stworzę e, specjalny kanał pod to. O, taka chillowa ogólnie seria. To nie, nie oznacza, że będzie takie, takie, że w ogóle nie będzie. Okej, to ja chyba już, no, kików nie mam. To sobie stworzę. I chyba następny odcinek po prostu... Okej. Okay. Stworzymy sobie standardowe narzędzia. Łopatę też, żeby było. Ten odcinek to głównie wprowadzenie do serii. E, dobra. Dropnęło mi coś? Tak. Okej, zacznijmy sobie jeszcze jakieś drzewo. W dzisiejszym odcinku głównie taki lekki explore będzie. Będzie również no dzisiaj explore, w następnym odcinku może jakaś wyprawa. Ale dobra. Przynajmniej na materiale mam, gdzie mam e, chunki spawnu. I to mi się przyda. I rozkminiam, gdzie pójść. W tą stronę czy w tą. Ja bym chyba po las. Jednak. Halo. Aha, dobra. E, tu łopata i żeby stworzyć łódkę? Słyszę topielca. Tak się to... Czy po prostu... Tak. Czyli zmienili ten. Inaczej zapamiętałem e, Minecraft Bedrock. Jeszcze inaczej, że grałem w każdą wersję tej gry. E, grałem w wersję na P C, na P S trzy i na, no właśnie, na Bedrock.
Zobaczmy. Te tereny są ciekawe. I to jest chyba tundra, jeśli nie widzę. Okej, widzę Ice y, Spice'y, więc czy tam ten teren lodowy. Ej, szczerze to według mnie, jak tak patrzę, to ten teren jest bardzo ciekawy. Mi się wygenerował. Bo takie... I to w sumie mogłoby być e, nasza baza, tutaj na środku zrobić e, wielką górę, czy tam wyspę sztuczną. To w sumie byłoby fajne. Okej, zwiedźmy ten, e, te tereny. O. O, i jest pierwszy cave, ale nie do takiego bym chciał wchodzić. Fajnie. Super jesteś, Kadoenz. Okej. Owca. Czarna, ale jakaś. No, trzeba będzie tu szybko pozapolować na owce. Jeśli chcę e, przetrwać tą noc. Tą pierwszą noc. I chyba... O! A tam nic chyba nie ma, okej. Tereny ogólnie spawnu są bardzo ciekawe. I, i chętnie je za w przyszłości zagospodaruję. A, w ogóle w, tutaj można mieć modyfikacje. Różne modyfikacje, ale one są niestety płatne. I sobie zakupiłem jedną modyfikację, która była akurat płatna. I w przyszłości będzie kluczowa, czyli Skyblock. Tak, Skyblock też może w przyszłości będzie na tym kanale. Zależy, jaki będzie odzew. Ok, widzę tutaj fajne tereny. Bardzo to wszystko ładnie wygląda.
Ale też fa- O, wilk. Spoko. Mi się wydaje, że dawno w Minecrafta też nie grałem. I nie wiem, czy tak już jest teraz naturalnie, czy... Czy to po prostu Bedrock daje takie ten. Albo ja mam jakieś modyfikacje, o których w ogóle nie mam pojęcia. Dobra, zobaczmy. Może jakąś wioskę znajdziemy? Tam coś jest. Sobie zapiszę kordy. Tam coś ciekawego coś jest. No i zaczyna się za niedługo noc. Będzie trzeba gdzieś zaraz przeczekać. Może na szybko jeszcze znajdę jakieś owce? Dobra, chyba klasycznie. Albo zapadniemy się ten? No. Kurde. Okej, to sobie przeczekamy. Eee, widzimy się za chwilę. Okej. Eee, słyszałem trójząb. Jak sobie zatrzymałem za nagrywanie, to nagle trójząb usłyszałem, więc e, chyba zostawię włączone nagranie. O, dobra. To był głupi pomysł. To był strasznie głupi pomysł. Zawał. Zawał, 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 zawał. Szybko, szybko, szybko. Aha, jestem bezpieczny. O, okej. I tu sobie przeczekamy noc. Słuchając y, niesamowitego bitu, jakie jest warczenie, y, warczenie zombiaka. No niestety surowe. Nie zebrałem zbytnio dużo mięsa. Dobra. To tu se przeczekam i widzimy się za chwilę. Chociaż, jakby nie patrzeć, czekaj.
O! Już będę wiedział, kiedy jest ten. Jeszcze se kucnę i se będę patrzył, kiedy nadejdzie dzień. Widzimy się niebawem. Okej, postanowiłem, że nie będę nic bezczynnie robić. No nie wejdą mi tu, nie powinni. Robię to, co każdy gra, e, gracz Minecrafta nie lubi. Czyli... A zwłaszcza gracze e, hardcora, gdzie każdemu leje się po spod czoła. E, dobra, to se przepalę z tym. Żeby przynajmniej... O, siema. Nagle węgiel. I miedź. No i teraz sobie kopiemy. Pierwsze wrażenia z historii jest ciekawe. Ja w sumie wracam do Minecrafta po latach i to będzie w sumie ciekawe dla mnie, bo nie wiem, co się w nim zmieniło. Oczywiście słyszę tego kagańca tam z dołu. Okej, miedź mi się bardzo przyda. Może na przyszłą budowlę. Ej, kto wie, może coś jeszcze znajdę? Już wolę coś przekopać tutaj niż e, milczeć, nie? A D... To jest dioryt, czy... Tak, dioryt. Może coś kiedyś z diorytu zrobię, kto wie. Dobra, może nie będę tutaj kopał, bo niedługo wychodzę na powierzchnię. Mi się wydaje, że już chyba wszystko jest. Jest już chyba... To już jest dzień. Czyli trzeba się stąd ewakuować. Chyba niepotrzebnie to przetapiałem. Znajdziemy jakąś osadę albo zbudujemy jakiś tymczasowy, bo, tymczasową bazę.
Okej, może to...
Hello there.
Run, bitch! Run!
O! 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 Nie wybuchaj mi tu! Ktoś tu jeszcze jest? Ja pierdzielę! No. Ja pierdzielę. Tego się nie spodziewałem.
Tego nikt się nie spodziewał!
Dobra. To wracamy do szukania <laughs> jakiejś osady czy coś. No kurczaki bym chyba zapolował jeszcze. Ok. No mówi się masz. Okej, ile tego jest? E, szczerze, owieczek już nie muszę ciukać. No dziesięć. Je. Dobra, dobra, nie szarżuj tak. Ja pierdzielę. Eee, to ja będę mógł później pofarmo-, pofarmować, potradować z tymi osadnikami. Tu nic nie ma. Huh. Okej, to może tu się zatrzymam. E, tu se postawię to. To se postawię to. I zrobię sobie dwie skrzynki. A nawet i skrzynkę. I włożymy wszystko, co no, na chwilę obecną niepotrzebne. E, to się przetopi. E, dobra. E, zrobi się jeszcze tu jeden piec chyba. Tu się wsadzi drugi piec. E, I się przetopi to. Okej, no to cóż. To by było na tyle, więc dziękuję wam za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć.